Wyrzynarkę najczęściej używałem do cięcia paneli i z tym mi się kojarzy. Ale czy wiesz, że to popularne narzędzie przydaje się w wielu innych pracach remontowych, a nawet może zastąpić szlifierkę kątową? Wystarczy dobrać odpowiedni brzeszczot. Na przykład do cięcia pleksy użyję taki z małym zębem. Szybkie obroty i tnie jak masło. Do drewna używamy brzeszczotów z długimi ząbkami. Utniemy bez problemów deski, kantówki czy płyty OSB. Jedyny problem to strzępienie materiału. Tutaj na ratunek może przyjść taki brzeszczot z podwójnym ząbkiem, który prawie że nie strzępi. Wystarczy lekko przyszlifować i mamy ładne cięcie. Tym samym brzeszczotem przytniemy każdą rurkę z PCV, choć tutaj inne też sobie poradzą. A czy wyrzynarka poskromi rurkę stalową? Zakładam brzeszczot z drobnym zębem do metalu i poszło z lekkim oporem, ale wcale nie gorzej niż szlifierką. Wyrzynarka świetnie sprawdzi się również do wycinania wszelkich kształtów w płycie gipsowej. A jeśli założysz brzeszczot wolframowy, to i w miękkiej płytce wytniesz każdy otwór. I to bez strzępienia szkliwa.